Zacznijmy od tego, że w 2017 roku rząd wprowadził reformę edukacji. Reformę to jednak trochę moim zdaniem za dużo powiedziane, bo w istocie była ona cofnięciem tej z 1999 roku. Polegała ona na likwidacji gimnazjów i powrocie do komunistycznego systemu z ośmioletnią podstawówką i czteroletnim liceum lub pięcioletnim technikum. W wyniku reformy wielu nauczycieli obecnych gimnazjów straciło pracę i nie wszystkim udało się znaleźć ją w innej szkole. Właśnie między innymi zwolnienie wielu nauczycieli sprawiło, że w budżecie znalazły się pieniądze na liczne programy socjalne, 500+ i tak dalej. I tak przez te 2 lata obecny rząd programy socjalne rozwijał, aż w końcu okazało się, że wielodzietni bezrobotni mają podobną ilość pieniędzy, co znaczna część grup zawodowych. Jako pierwsi zastrajkowali policjanci. Tej grupie podwyżki wywalczyć się udało głównie z powodu stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości. I teraz po policjantach podwyżek domagają się również nauczyciele. Jednak podwyżka o kwotę zaproponowaną przez Związek Nauczycielstwa Polskiego moim zdaniem nie jest możliwa. W budżecie państwa nie ma na to pieniędzy. Wszystkie idą na liczne programy socjalne, które i tak już w wystarczającym stopniu napędzają inflację. Z tego powodu moim zdaniem o porozumieniu rządu ze związkowcami nie ma mowy, dlatego strajk prawdopodobnie się odbędzie. Co jednak oznacza to dla nas, uczniów? W internecie sporo pisze się o braku egzaminów gimnazjalnych oraz ósmoklasisty. Nie jest to oczywiście prawda. Egzaminy oczywiście odbędą się w normalnym terminie, z tą różnicą, że zamiast nauczycieli przebiegu egzaminu będą pilnować na przykład nauczyciele akademiccy z uczelni czy urzędnicy miejscy. Teoria o braku egzaminów jest propagowana przez tych, którzy i tak nie mają się zamiaru do nich uczyć i w ich interesie jest, żeby jak najwięcej rówieśników pomyślało tak samo. Co do lekcji po egzaminach, bo porozumienie raczej szybko nie nadejdzie i takie na pewno się zdarzą. Owszem, większość nauczycieli będzie strajkować, jednak nie wszyscy, więc w wielu szkołach niektóre lekcje będą się odbywać, ale to tak naprawdę zależy od danej szkoły i w każdej szkole może być różnie, więc ja nie wiem do końca, jak w waszej szkole to będzie. Temat strajku, myślę, zakończyłem. A co do Minecrafta i serwerowni minecraftpolska.net, czyli w zasadzie głównego tematu mojego kanału, myślę, że odcinek z Bedwarsów powinien pojawić się już wkrótce. Dziękuję.